Siemanko, z strony VolvePL, a to jest pierwszy odcinek z kariery menadżera. I tak, sobie rozpoczniemy karierę menadżera klubem. Mianowicie będzie to klub Arsenal Londyn lub Manchester United, czekajcie. Arsenal. Dobrze, poziom trudności zawodowej 4 minuty, tak. Nie mogę pobrać najnowsze, bo mi się wyłączy, nawet nie mogę pobierać, nie mogę takich. Waluta euro, okej, dobra, rozgrywki tego, tak. Tak. I dam moje drugie imię, pierwszego nie zdradzę. Nazwisko Strognes. Będziemy sobie narodowość Polska. Garnitur szary, okej, dobra.
Welcome to 14, where we've introduced a brand new way of playing your career as a manager, thanks to the Global Transfer Network.
I tutaj się zamykam i słuchajcie.
Now you can manage a staff of scouts and send them to different countries around the world to search for talent. Specify the type of player you're looking for by giving a range of criteria to your scouting network based on your team's needs. Once instructions are given to each scout, they look in their different regions for players that match any of your criteria. Once you receive preliminary reports from your scouts, you can browse the players found for you. The initial information just gives you a hint on the player's strengths. So if you are interested in finding more about a player, you will need to ask your staff to scout him further, which will reveal more detailed and accurate information about the player's traits and attributes. Now you're ready to start your career as a manager. Remember that managing your scouting network and finding new talent will be crucial, and I wish you every success.
Dobrze, więc jesteśmy dalej, tutaj mam pełno syfu z tymi karierami. Zapiszę na karierę James, bo robię tutaj karierę James Rodrigueza, a tutaj będzie Arsenal. Okej, dobra, tutaj Jokerem pokażę. Santi Cazorla. Dobrze, tutaj zespół. Formacja taką, jaką lubię, czyli 4, 2, 3, 1. Sania zostaje, Mertesacker. Powiem wam jedno, że Vermaelen wejdzie za Mertesackera, bo Mertesacker jest strasznie wolny i w ogóle mi się z nim słabo gra. Okej, dobra, Mikel Arteta schodzi, nie Flamini, nie Diaby, tylko Ramsey. Dobra, Wilshere, okej, dobra, Walcott i Podolski. Santi Cazorla. To wiecie, co zrobię? Kupię kogoś na on. Na pomoc ofensywną.
Liga będzie dobra, strzelec jakaś kupi na ja, że Kevin De Bruyne. Też nie, za dużo. Za dużo będzie za niego trzeba zapłacić. Coutinho. Może Coutinho. Dobra, Coutinho. Dam za niego 15 milionów, 16, zobaczymy, czy się zgodzi. Dobra, na razie nie sprawdzam Skype'a. Dobra. No i tutaj teraz dalej. Puchar Mistrzów do przyjęcia, to są 25. Dobra, już dam za niego 25 500. Właśnie teraz Santi Cazorla właśnie nie będę wpuszczał, bo i tak mi się nie słabo gra, w ogóle go nie chcę mieć w zespole, tylko go wsadzę z rana listę transferową, okej. Dobra, Wojciech Szczęsny sprzedaję, to jest mój ulubiony bramkarz, powiem wam. W tej chwili najlepiej się sprawuje. <laughs> Dobra, już przyjęli za Coutinho. To jest to 30 tysięcy, to będzie ważny zawodnik. Okej, dobra, tego, gdzie jest Santi, Santi, Santi. Ja go nigdy nie chcę zainteresowania ze strony klubu Borussia Dortmund. Dobra, za złamanie kostki po 6 tygodniach. Dobra. Dobra, przyjdzie sprawa Łukasz Fabiański. Jest star. To jest najwyżej tego face'a. No face'a, Skype'a. O Boże. Dobra, mam Coutinho. Coutinho przybył nowy zawodnik, zawodnik sprzedany. Dobra, Coutinho. Dobra, Santi Cazorla schodzi, wchodzi Coutinho. To jest jeden z tych zawodników Coutinho, których lubię. Bardzo fajnie mi się nim grało, pamiętam. Miałem karierę Liverpoolem. Potem miałem ogólnie tych karier. Dalej, kiedy przyjdzie w końcu oferta Santi Cazorla? Dobra, Diaby. Nie, też bardzo go lubię. Dobra, zobaczę tego Skype'a już. Nie, dobra, to jest mój kolega, to jest właśnie Sperenza. Z nim właśnie gadam, tylko muszę nagrać to, bo już długo <clears throat> nie wstawiałem nic do tego na kanał.
I przechodzimy do pierwszego meczu, symulujemy to. Dobra, i jaki wynik? 4-1. Walcott, Podolski, 2, Giroud. Dobra, Borussia Dortmund. Teraz to przesymulujemy. I Coutinho i Giroud. Ładnie, ładnie Coutinho. Pierwszy jego gol. Jaki zawodnik wraca po kontuzji? No, aha, Santi Cazorla. Są wszystkie mecze wygrane, towarzyskie? Chyba tak. Dobra, Coutinho strzelił już druga bramka w tym. Już dwie bramki w moim klubie. Okej, dobra, Santi Cazorla. Dobra, już go sprzedam za 14 milionów. Dobra, ja robię krótkie cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, widać, że Santi Cazorla tego się sprzedał. Tak by też sobie kupić. Może że jakiegoś lewego pomocnika, bo Podolski jest troszkę, mi się wydaje, że zbyt wolny. Też sobie zobaczę na tego Manchester City. I mają koło na LP, o Manchester United. Ashley Young, no. Dobra. A z Atletico Madryt to jest na lewym. O, tego Rodrigueza. Dobry jest gościu. 14 milionów. Dobra, krótkie cięcie i zaraz się... Dobra, widać, że przyjęli. Dobra, to jest dobrze, nie, tutaj tak, będzie u mnie ważnym zawodnikiem. Bo on jest dosyć szybki, ma 80 tempa, no to wiecie, no to warto w niego zainwestować. Widzicie, że gram z tego. No dobra, już mam go w zespole. Dobra. Łukasz Podolski, tyle samo ten Rodriguez, tylko że jest chyba szybszy Podolski, ale dobra. <laughs> Dobra, myślę, że to by było w tym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam, więc na razie.